Wstałem rano i zadałem sobie pytanie, czy jest szansa, żeby japońskie auto z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wyglądało atrakcyjnie, żeby było fajne, żeby rzucało się w oczy i żeby było wyjątkowe? To powiem Wam tak, wyjątkowe może nie, ale czy jest fajne? Spójrzcie na ten samochód. Jest fajny? Jest fajny, jest nowoczesny, stuprocentowo. Jest w świetnym kolorze, jeżeli chodzi o lakier, stuprocentowo. Czy wygląda inaczej niż większość producentów, którzy produkują samochody dosyć banalne? A i owszem, może nawet trochę przegięli, sadzając go na dziewiętnastce feldze i nadając mu tak ostry i agresywny sznyt. Ale z drugiej strony, czemu nie? Skoro ludziom się podoba, ludzie naprawdę kupują ten samochód i go szukają, to ja też musiałem go mieć w swojej ofercie, dlatego przedstawiam Wam, obejrzyjcie sobie z bliska Nissana Juke'a, którego chcę Wam zaproponować. Dobra, trzeba przejść do konkretów. Co to jest za auto? Nissan Juke to już wiemy. Jest tutaj benzyna jeden zero pojemności uturbiona, która ma sto piętnaście koni i powiem szczerze, ten samochód jest w stanie się spokojnie przemieszczać, co jest bardzo fajne. Tu akurat w tym samochodzie jest automatyczna skrzynia biegów, co ja uważam w samochodzie tej klasy to jest wręcz obowiązek, żeby była. I niestety napęd tylko na jedną oś powoduje, że nie będzie to charakterne cztery na cztery, ale naprawdę ma wszystkie cechy takich samochodów jak samochody terenowe, czyli wyżej siedzimy, lepiej widzimy i naprawdę fajnie się można przemieszczać i bezpiecznie po mieście. I jest bardzo fajnie wyposażonym autem, bo skoro jest automat, to wiadomo, że też wiele innych opcji w tym samochodzie się znalazło. Chodźcie do środka. Zobaczcie, Nissan Juke to generalnie jest raczej ta niższa półka, jeżeli chodzi o samochody Nissana, więc dopasienie tego wnętrza naprawdę jest bardzo fajne. Automat, co już mówiłem, jest tutaj w tym samochodzie. W pełni funkcjonalna kierownica, gdzie jesteśmy w stanie naprawdę wszystkie funkcje wywoływać i realizować obsługę audio z poziomu kierownicy, tempomat, to wszystko jest w tym aucie. Dodatkowo mi się akurat podobają, może ktoś powie, że nie, ale mi się podobają te zintegrowane fotele z zagłówkiem i takie trochę półkubełkowe trzymanie boczne także w tych fotelach jest, co naprawdę przy tych stu piętnastu koniach daje takie minimalne chociaż poczucie sportowego samochodu. I co jest jeszcze bardzo ważne, klimatyzacja, fajne audio, wszystko co możemy sobie, nawet kamera cofania jest w tym aucie, więc to są dodatkowo atuty dla tego samochodu i dużo miejsca na tylnej kanapie. W większości crossoverów zarzuca się, że a, tylna kanapa jest ciasna, niewygodna i tam nie ma w ogóle miejsca. Tutaj tego miejsca jest naprawdę sporo i spokojnie. Cztery osoby wygodnie mogą sobie tym samochodem podróżować.
I dodatkowo miękka deska rozdzielcza. Skóra, może nie jest to jakaś wybitna skóra, raczej jest to skóra z plastikowej świnki, ale to nie ma żadnego znaczenia. Sprawia bardzo dobre wrażenie i nadaje super estetykę wnętrzu. Obejrzyjcie sobie całą tą klimatyzację, wszystkie te panele, nawiewy, to naprawdę wygląda bardzo, bardzo dobrze. I zobaczcie, samochód nie ma w ogóle zniszczonego środka. Tutaj nic nie jest uszkodzone, nic nie jest pęknięte, nic nie jest ukruszone czy jakoś mocno zadrapane. Właściwie praktycznie jak nowy samochód, a jednak w cenie używanego auta. Z tyłu także wygląda bardzo fajnie i ma jeden ciekawy patent w bagażniku. Ma podwójną podłogę, czyli mamy normalnie łatwo ustawny, płaski bagażnik z bardzo prostą linią wejścia do bagażnika, natomiast jakby coś, możemy go sobie pogłębić, właściwie podwoić jego pojemność poprzez usunięcie tej podłogi. Rzecz fajna, sprytna, wygodna i tyle. Czy ten Nissan ma jakąkolwiek wadę? Jedną. Tutaj ma wgniotkę na drzwiach, ale jak ktoś będzie konkretnie zainteresowany, to spokojnie z takimi wgniotkami sobie spokojnie poradzimy i nie będzie tego widać. Natomiast nie chcę tego ukrywać, chcę Wam pokazać wprost, że dokładnie tak jest. Podsumowując, samochód Nissan Juke jest z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ma trochę ponad trzydzieści tysięcy przebiegu, niecałe czterdzieści tysięcy przebiegu, pełną historię serwisową, samochód jest serwisowany na bieżąco. Jest z polskiego salonu i to jest bardzo ważna informacja, bo takie auta są bardziej poszukiwane, więc jeżeli interesuje Was ten samochód, po prostu weźcie telefon, zadzwońcie, umówmy się, obejrzyjcie go sobie, dotkniecie, pojeździcie i później kupicie, bo wiem, że na pewno Wam się spodoba. Pozdrawiam Was pięknie, czuj duch!